Cześć, jestem odnaleziona w czasie. Po urodzeniu dziecka przez lata walczyłam z nadwagą, dietami, treningami, planami, nic nie działało na długo. I dopiero wtedy odkryłam coś, co zmieniło wszystko. Nie chudniemy dzięki jedzeniu, tylko dzięki tożsamości. Bo jeśli w środku nadal mówisz o sobie jestem gruba, to możesz jeść sałatki i biegać codziennie, a i tak wrócisz do swoich starych nawyków. Dlatego stworzyłam projekt Cappuccino i spersonalizowaną afirmację Cappuccino Reset. Krótkie, codzienne nagranie, które programuje Twój mózg na tożsamość osoby szczupłej. Efekt? Zaczynasz podejmować dokładnie takie decyzje, jakie naturalnie podejmuje szczupła kobieta. Bez walki, bez diet, bez presji. A jeśli chcesz, możesz również dołączyć do systemu partnerskiego, zaprosić kilka osób i zacząć budować swój dochód w modelu 3 na 3, zarabiając nawet do ponad 1000 funtów. Po dołączeniu od razu otrzymujesz instrukcje, wsparcie i dostęp do społeczności, a gdy Twoja afirmacja będzie gotowa, dostajesz swoje prywatne nagranie stworzone tylko dla Ciebie. Jeśli masz ochotę zacząć lekką transformację w swoim tempie i z pełnym wsparciem, zapraszam do projektu Cappuccino. Twoja nowa tożsamość szczupłej kobiety czeka tuż za rogiem.